Czy opłacalne jest wymienianie kryptowalut na stablecoiny na Ledgerze? Czy opłaty są zbyt wielkie? Gdzie ty wymieniasz swoje kryptowaluty? Ja wymieniam swoje kryptowaluty głównie na Binance oraz na Bybit na obecną chwilę. Teraz dlaczego? Ponieważ po pierwsze są tam pary do PLN. Po drugie mamy tam bardzo dużą płynność na parach krypto do stablecoinów. No i sprawa numer 3, opłaty tam są jednymi z najniższych na rynku. A to wszystko składa się na to, że oszczędzam jak najwięcej dzięki tym ruchom. Jeżeli chodzi o Ledgera, tam czasami jest tak, że mamy owszem nawet zerowe opłaty przy wymianie, jednak drugą opłatą, która jest schowana, jest to opłata spreadu. Czyli na Binance mógłbyś mieć cenę bitcoina na przykład 110 tysięcy dolarów, kiedy chcesz sprzedać 110 tysięcy dolarów i tutaj wiesz, że masz 0,1% opłaty, jeżeli chodzi o rynek spot. Natomiast jeżeli idziesz sobie na Ledgera, tam mogłoby się wydawać, że masz zero fee za wymianę powiedzmy twojego bitcoina na USDC czy Ethera na USDC, to jednak sprzedajesz za 107 tysięcy takiego bitcoina. Czyli opłata jest niska, natomiast kurs jest też niższy, przez co te realne fee jest zdecydowanie większe. Wciąż większość osób tego nie sprawdza. Więc jeżeli pytasz, gdzie ja wymieniam kryptowaluty, to wymieniam je na największych giełdach na świecie i wymieniam je dokładnie z tego powodu. Gigantyczna płynność, pary do PLN, najlepsze możliwe kursy i jedne z najniższych fee na rynku. To wszystko się składa, że w mojej kieszeni po prostu zostaje najwięcej pieniędzy i już. Jak wypłacić krypto do fiatów na konto bankowe z najmniejszą prowizją z giełd? Powiem Ci dokładnie, jak ja to robię i na obecną chwilę nie widzę tańszego rozwiązania oraz nie widzę szybszego rozwiązania. Jest to Zen, po prostu. Jest to taki produkt, który umożliwia nam wpłacanie i wypłacanie naszych fiatów z i na giełdy kryptowalut. Podpisali już partnerstwa z takimi firmami, giełdami jak Binance, Bybit, BitGet, więc no topka, jeżeli chodzi o świat, jeżeli chodzi o giełdy kryptowalut. Idąc dalej, dlaczego jest to dość ciekawe rozwiązanie? Myślę, zwłaszcza przy nawet nieco większych kwotach. Ano dlatego, że jeżeli czasami bywa tak, właściwie wciąż to się powtarza, zwłaszcza w Polsce, jeżeli wypłacasz duże środki przelewem na konto bankowe bezpośrednio z giełdy, jeżeli bank widzi, że masz do czynienia z kryptowalutami, niestety, ale wciąż konta są w Polsce wypowiadane klientom. Tylko i wyłącznie z tego powodu, że ty sobie zdecydowałeś, że chciałeś zarobić na kryptowalutach. Wciąż z jakiegoś powodu, pomimo tego, że banki w Stanach Zjednoczonych właśnie wchodzą w krypto, zaczynają za chwilę udostępniać możliwość zakupu bitcoina swoim klientom, W Polsce jednak myślę, że już tam zaczynają rozkminiać, jednak wciąż w Polsce blokuje się po prostu konta klientom. Może nie blokuje, ale się po prostu wypowiada umowy. I nie ma nic z tym złego, nie wszystkie banki tak robią, po prostu trzeba znaleźć ten, który jest krypto przyjazny. Jednak no, niepotrzebny nam już jest tak naprawdę bank i Zen poniekąd to rozwiązuje na dwa sposoby. Ja osobiście z Zena korzystam na co dzień, więc część środków, które sobie wypłacam, ja po prostu trzymam na Zen. Natomiast nie wszystko i sporą część tego przelewam jednak na konto bankowe. Jednak kiedy przelewasz środki z giełdy na Zen, Zen, który ma współpracę z giełdami kryptowalut, no tutaj nie ma żadnego zgrzytu. On spodziewa się, że ty wypłacisz środki na to właśnie konto, więc nie ma żadnego pytania, skąd te środki i nie ma żadnego wypowiadania konta, dlatego że ty korzystasz z giełd kryptowalut, ponieważ dla Zen są to partnerzy biznesowi. Natomiast później, co się dzieje ciekawego, jeżeli z Zena wysyłasz swoje środki na konto bankowe, no to bank widzi, że otrzymał pieniądze od podmiotu finansowego i tutaj żadnych, ja przynajmniej nigdy problemów nie miałem, a tych transferów zrobiłem naprawdę sporo. Więc mamy pewien problem, który jest już rozwiązany. Kolejna sprawa, jeżeli tutaj pytasz konkretnie o najmniejsze prowizje giełd, no to przez Zena wypłacasz za darmo, więc to taniej nie będzie niż wypłacenie za darmo. Druga sprawa, są to wypłaty natychmiastowe. 5-10 sekund, środki są na Twoim koncie na Zen. No nie będzie szybciej. Natomiast później, jeżeli wypłacasz Zen na konto bankowe, tutaj czego ja doświadczyłem, jeżeli wypłacałem te środki, zlecałem taki przelew z samego rana, to bywało, że tego samego dnia jeszcze dostałem te środki na koncie, ponieważ tutaj mówimy już o przelewach bankowych, a wiecie, jak to działa w Polsce, jeżeli chodzi o księgowania i te daty, i te godziny księgowania w polskiej bankowości. Natomiast Zen mówi, że tutaj trwa to do jednego dnia roboczego i faktycznie najpóźniej w kolejny dzień roboczy te środki zawsze u mnie na koncie bankowym są. Więc tak to wygląda i moim zdaniem jest to ścieżka najkorzystniejsza na rynku kryptowalut. I pomimo tego, że mam partnerstwo z Zen, to nie mam partnerstwa z Zen dlatego, żeby wam o tym mówić, tylko mam partnerstwo z Zen, ponieważ ja tak czy siak używałem tego, zanim to partnerstwo nastąpiło. Po prostu, ponieważ jest to produkt, który jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i dla osób na rynku kryptowalut bardzo przydatny. Znów powtórzę, jeżeli jesteś osobą, która chciałaby Zen przetestować dla siebie całkowicie za darmo przez 150 dni, maksymalne konto Pro, załóż sobie apkę podczas rejestracji, bardzo istotne, musi być to podczas rejestracji i musi być dużymi literami, wpisz hasło Ostapowicz i sam dla siebie bez żadnych zobowiązań ocenisz, czy jest to produkt, który Ci się przyda, jest to produkt, który spełnia Twoje oczekiwania. Jeżeli nie, nie ma zobowiązań, po prostu możesz sobie wybrać coś innego, możesz wybrać sobie przelewy bezpośrednio z giełdy na konto bankowe, jednak no, nie wszystkie giełdy obsługują złotówki. Natomiast jeżeli mówisz naprawdę o małych kwotach w PLN, masz dość małe środki, jeżeli chodzi o realizację zysków, no to w tym przypadku szukaj giełd, które obsługują wypłaty w PLN. Wtedy te spready nie są aż tak bolesne, nie są tak odczuwalne, jednak w długim terminie, jeżeli zamierzasz robić to regularnie, niestety procent składany działa także na tych środkach, które tracimy, niepotrzebnie na opłatach, na wypłatach. A skoro są alternatywne rozwiązania, korzystajmy z nich, a w przyszłości zobaczymy, co konkurencja wymyśli, ponieważ ja osobiście cieszę się na to, że tak jest dzisiaj silna konkurencja, ponieważ to sprawi, że w przyszłości po prostu dla nas jeszcze będzie najprawdopodobniej coraz lepiej. W jaki sposób najbezpieczniej przechowywać zyski w stablecoinach na cold wallecie? Cold wallet, czyli portfel sprzętowy. Stablecoiny są to oczywiście takie kryptowaluty, które są zabezpieczone w jakiejś walucie fiducjarnej, w złotówkach, w euro, w dolarach i trzymają wartość tejże waluty. Na przykład USDC, USDC trzymają wartość 1 dolara. I tutaj jeżeli chcemy przechowywać zyski w stablecoinach na cold wallecie, no to ja osobiście używam do tego głównie Ledgera, natomiast także mam część środków na Trezorze. I tutaj jeżeli chodzi o portfele sprzętowe, sprawa jest na tyle indywidualna, że każdy portfel jednak oferuje nieco inne rozwiązania. Łatwiejszy interfejs, większa ilość kryptowalut, które obsługuje, więc są rzeczy, na które ty dla siebie musisz zwrócić uwagę. Poniżej zostawię link do filmu, w którym porównuję 4 portfele, żebyś wiedział, o czym mówię. Moim zdaniem warto ten film poznać, warto zobaczyć, o co dokładnie chodzi, aby wybrać dla siebie portfel najodpowiedniejszy. Natomiast w jaki sposób najbezpieczniej przechowywać zyski? Po prostu, jeżeli sobie skonfigurujesz portfel sprzętowy, wrzucisz tam stablecoiny i bezpiecznie swoje seedy będziesz trzymał z dala od innych osób, no to twoje stablecoiny po prostu będą bezpieczne. Natomiast osobiście wybrałbym do tego najbezpieczniejsze sieci, jakie dzisiaj mamy dostępne, no i na obecną chwilę wciąż jednak najbezpieczniejszą siecią do stablecoinów jest Ethereum. I tam właśnie ja swoje stablecoiny trzymam, więc no nie powiem Ci, żeby robić coś innego, ponieważ moim zdaniem jest to sieć najbezpieczniejsza, aczkolwiek to nie jest sieć pozbawiona ryzyk, dlatego znów pamiętaj, że z każdym ruchem na rynku kryptowalut wiążą się pewne ryzyka. Tych ryzyk moim zdaniem jest najmniej w przechowywaniu stablecoinów na sieci Ethereum na portfelu sprzętowym. O co dokładnie chodzi z ograniczeniami na Binance? Rozumiem, że nie będzie można rozgrywać dźwigni, ale jak to się ma do realizacji zysków? Jeśli przykładowo Doge zrobi 100%, to nie będę mógł wyjść do USDC, żeby potem ponownie zainwestować, gdy przyjdzie korekta. Nie do końca to rozumiem. Z góry dziękuję za odpowiedź. Tutaj sprawa jest bardzo prosta. Ostatnio dostaliśmy informację, że Binance od 16 maja wycofuje możliwość zagrywania na dźwigni do stablecoinów, do kryptowalut, gdzie zabezpieczeniem na dźwigni są kryptowaluty, ta opcja jest wciąż dostępna. To sprawa numer 1. Druga sprawa, dlaczego to się wydarzyło? Ano dlatego, że MiCA ma bardzo, no dość wygórowane oczekiwania co do giełd na temat tego, jak mają się przygotować do tego, aby móc tego typu produkty oferować. Jednak na rynku są już giełdy i pierwszą taką giełdą jest Kraken, która otrzymała licencję pełną na to, aby faktycznie taki trading mógł mieć miejsce, więc nie mam żadnych wątpliwości co do tego, że za chwilę, za kilka tygodni, miesiąc, dwa maksymalnie w moim prywatnym odczuciu, zobaczymy także na Binance, że te produkty wrócą. Natomiast co do samego kupowania i sprzedawania kryptowalut na spot, do USDC czy do Bitcoina, do Ethera, to cały czas funkcjonuje i tutaj żadnych przerw absolutnie nie ma, więc bezproblemowo, nie martw się, śmiało dalej będziesz mógł realizować swoje zyski stuprocentowe i nawet większe. Ja trzymam kciuki, aby te scenariusze tobie się oczywiście realizowały, ponieważ nie jest to łatwe, aby faktycznie rozgrywać rynek tak, jak piszesz, czyli kupowanie kiedy rośnie, odkupowanie kiedy spada, to jest po prostu trading. Natomiast zdecydowanie tradować dalej możesz, raczej bym się skupił na tym, aby faktycznie ta strategia, którą masz, była opanowana, była skuteczna niż tym, że na Binance nie będziesz mógł tego sprzedać. Absolutnie wszystko dalej funkcjonuje jak wcześniej. Zastanawia mnie, czy jest możliwość, aby rząd, służby zablokowali bądź uniemożliwili nam dostęp do krypto przechowywanych na prywatnym ledgerze, nie znając naszych fraz seed, ale znając adres naszego ledgera. Wiesz co? No to ci powiem taką sytuację, opowiem taką historię z ostatnich dni. Mianowicie na Sui, jeden z projektów na Sui został zhakowany i okazało się, że pomimo tego, że miał to być zdecentralizowany projekt, walidatorzy się bardzo szybko zgadali i te adresy, które przechwyciły kryptowaluty, faktycznie zaczęły być blokowane, śledzone i blokowane przez sieć, nie przez rządy. Więc jeżeli walidatorzy mogą to zrobić, to w tym przypadku, jeżeli służby dotrą do walidatorów, to mogą realnie wpłynąć na to, i to jest w teorii, mogą realnie wpłynąć na to, że poszczególne wybrane adresy będą blokowane i swoich środków nigdzie nie upłynnisz. Natomiast to, co bardzo istotne, trzeba tutaj podkreślić, to nie dotyczy Bitcoina. To dotyczy altcoinów, ponieważ ich decentralizacja no, jest, można powiedzieć, umowna, co wielokrotnie widzimy właśnie poprzez tego typu sytuacje, jak teraz miała miejsce na Sui. Więc ja jak do tego podchodzę, ponieważ ja cały czas inwestuję w altcoiny, ale nie inwestuję w te projekty myśląc o tym, że tak ideowo, że inwestuję w decentralizację. Ja raczej po prostu inwestuję w te projekty jak w startupy, jak nowe firmy technologiczne. W Bitcoina jest tu oczywiście trochę ideologii, właściwie dużo ideologii jest wokół Bitcoina, natomiast jest to część ideologii. Natomiast z drugiej strony oprócz ideologii jest też sposób, w jaki Bitcoin jest zbudowany. No i jeżeli odrobiłeś lekcję, to wiesz, że w przypadku Bitcoina absolutnie nie byłoby to możliwe, żeby blokować twój adres na sieci BTC. Jednak oczywiście, jeżeli twój adres byłby jakiś podejrzany, ponieważ no, zostałbyś uznany za przestępcę i twój adres BTC byłby śledzony i z tego adresu połączyliby, że wysłałeś swoje środki na giełdę, to w tym momencie twoje konto po prostu byłoby od razu przez giełdę zablokowane.
bardzo istotne. Natomiast są dzisiaj projekty zdecentralizowane i tutaj warto podkreślić właśnie to rozgraniczyć, że jeżeli nawet chciałbyś sprzedać bitcoina na jakimś deksie, to jesteś w stanie to zrobić i nikt tego nie zablokuje. Natomiast jeżeli chciałbyś sprzedać altcoiny, no to jest szansa, że niestety te akurat zostaną przyblokowane. Może nie przez rządy, ale przez walidatorów, do których rządy mogą mieć, czy tam służby dostęp. Tutaj jednak uważam, że jest to ultra mało prawdopodobne, że dla większości osób na rynku kryptowalut będzie to jakikolwiek case. Raczej to dotyczy osób, które no kombinują z jakimiś nielegalnymi działaniami. Więc tak długo jak tego nie robisz, moim zdaniem, no ten problem ciebie absolutnie nie dotyczy, nawet jeżeli posiadasz altcoiny. Jeżeli chcesz wystartować na rynku kryptowalut z głową, koniecznie zacznij od tego materiału i zatrzymaj się przy punkcie 5, dzięki czemu zdobędziesz na tym rynku przewagę. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!